Na początku pozwoliłem sobie przeliczyć prędkość łodzi wyrażoną w kilometrach na godzinę na metry na sekundę. Pierwszy raz łódź płynie od rufy do dziobu i przebywa długość statku z prędkością względem statku równą różnicy prędkości własnej łodzi i prędkości własnej statku. Równanie drogi przebywanej przez łódź wygląda więc w sposób następujący. S równa się prędkość względna razy potrzebny na to czas T jeden. Z powrotem łódź przebywa też odległość S, ale jej prędkość względem statku jest równa sumie prędkości własnych łodzi i statku, no i razy czas na to potrzebny T dwa. Ponadto zachodzi równość czas T jest równy T jeden plus T dwa. I to wszystko, jeśli chodzi o analizę fizyczną problemu. Mamy trzy równania do rozwiązania i trzy niewiadome. Niewiadome to S, T jeden oraz T dwa. Wydaje się naturalnym wyznaczyć z pierwszego równania T jeden, z drugiego T dwa i oba te wzory wstawić do równania trzeciego. Popatrz, gdy wstawimy te wzory, to S można wyciągnąć przed nawias. W nawiasie zostają takie dwa ułamki. Należy je sprowadzić do wspólnego mianownika. A co będzie wspólnym mianownikiem? Mamy w mianowniku pierwszym a minus b, a w drugim a plus b, czyli po wymnożeniu przez siebie tych mianowników mamy różnicę kwadratów dwóch wyrażeń, czyli v łodzi kwadrat minus v kwadrat. A co będzie w liczniku? Ten mianownik pójdzie do tego licznika, ten mianownik do tego. Przyjrzyj się, v i minus v uproszczą się i zostanie dwa v łodzi jeszcze razy s. Popatrz na czerwono, na podświetloną na czerwono równość. Mnożymy przez mianownik, przez tę różnicę kwadratów i otrzymujemy taką zależność. Minus v kwadrat t przenosimy na stronę prawą i wyznaczamy poszukiwane, poszukiwaną prędkość v. Po wstawieniu danych mamy jej wartość. Na koniec przeliczam te metry na sekundę na kilometry na godzinę. Popatrz, metr to jedna tysięczna kilometra, a sekunda to jedna trzy tysiące sześćset na godziny. Otrzymujemy taką wartość w kilometrach na godzinę.